Cześć, siemanko, witam was serdecznie w nowym odcineczku na kanale. Dzisiaj jest z nami Marian Pan, gdzieś tam w tle będzie, on sobie gra właśnie w CSK.
Tak, jestem sobie, pogrywam, witam serdecznie wszystkich widzów.
Tak jest, ładnie się przywitali, to może sobie strzelimy jakieś biteweczki po prostu. Dzisiaj bez jakichś tam żadnych, kurde, wiecie, wymysłów. Po prostu porobimy sobie bitewki. Postaramy się zrobić jak najlepszy zysk. No to była bitwa, która by nam mogła dać jakiś fajny początek, dobry, dobry start. Dobra, zróbmy sobie taką 92 zł na 3 osoby.
Podobały mi się te skrzynki, co otwierałeś ostatnio, że same na przykład czerwone lecą. Albo same fioletowe.
A no.
Przecież ta fioletowa nie oddawała wtedy akurat. Ale ta czerwona nie była zła.
Dobra, Ginoldy na sam początek, czyli już na samym początku będziemy wiedzieli, kto wygra bitwę. I już chyba widzę, że tutaj ten ziomek to wygra, więc 92 zł, jesteśmy już raczej w plecy. O, ale bardzo ładnie mu sypie tutaj. O, dobra, czekaj. 111 zł w ostatniej skrzynce. No i fajnie, dobra, te Goldsony już tego nie zmienią. Już nie ma szans, żebyśmy to przegrali. Bo musiałby spaść akacz za 54 zł na takich małych procentach i nie wiem, czy on by coś tutaj zmienił w dalszym ciągu, że tak powiem. Więc wygrywamy tą bitewkę. Tu jeszcze ładnie dokładamy sobie 7 zł. No i ładnie. Pięknie. Ile wygrywamy? 216 zł. Wygrywamy. Elegancko.
Elegancja, Francja.
Dokładnie. Elegancja Francja. Sprzedajemy. Mamy 311 zł. O.
Choć ta Francja teraz to nie jest taka elegancka wcale, nie?
Francja nie jest wcale elegancka. Nie, nie, nie.
Pozmieniało się trochę, no. No chyba, że pojedziesz do Paryża, wiesz, wieżę Eiffla zobaczyć, no to tak, ale
Ewentualnie.
w ciemną uliczkę wejść w nocy to strach, strach wyjść.
No, tam może być ciemno. W ciemnej ulicy może być ciemno.
To no, o no, mhm. I to ciemniej niż w Polsce.
Ciemniej niż w Polsce może być, no. Tam jest ciemno teraz, kurwa. Ciemno, ciemno się zrobiło we François. Je t'aime la François.
Że ten pełen, jeżeli papą.
Jeżeli papon, la François, je pe para pom, pom. Oto jest skrzynka Milspec. Milspec, Milspec.
Nagrywałem w ogóle, właśnie, może o tym wspomnę. Nagrywałem dla was odcinek, test z takich skrzynek Milspec i test skrzynek właśnie tej drugiej za złoty 60. I powiem wam szczerze, że ogólnie odcinek był fajny. Wygraliśmy bitwę 10 takich skrzynek i 10 milspeków na 3 osoby. Mieliśmy 60 skinów. Potem wygraliśmy jeszcze jedną bitwę 10 po 10, czy się po 10 skinów takich i takich, więc mieliśmy już razem 100 skinów, takich tanich. No i się filmik urwał. 8 minut nagrania i nagle mi błąd wyskoczył.
Urwał się film, jak to mówią.
Urwał się film. Chyba mi się skończyła pamięć w kompie na tamten moment. Usunąłem materiały, te, które już powstawiałem. Dobra, raczej to przegramy, widzę. I niestety film się nie nagrał. Niestety film się nie nagrał. Ale fajna bitka, ja pierdzielę. Zróbmy taką bitwę, może Dream. Na 4 osoby. Jeden dobry skin. I się żegnamy, niestety. Niestety, niestety nie pykło. Mam ochotę na takie grubsze bitwy, nie? Właśnie. Teraz 153 zł. Mam ochotę.
No bo tam często właśnie wypada coś mocnego, nie?
Ryzykuję, ale no. Okej. Ryzykuję trochę, ale no kurde, ile można się kręcić w kółko? To trzeba raz a dobrze pierdyknąć coś. No ta bitwa jest na przykład już bardzo dobra, tylko żebyśmy drugiego skina trafili i wygrywamy o 8 zł. O kurwa, 270 zł. No i zajebiście. No i bardzo fajnie, bardzo fajnie, że to wygraliśmy. Bardzo ładny akacz się trafił. Minimal wear, ale nie można go, że tak powiem, wypłacić. Elegancka bitewka. Bardzo fajne skiny się potrafiały. Zostawię tego akacza sobie, może coś tam powymieniam w międzyczasie. Na coś, czego mi brakuje, ale nie wiem, czego mi brakuje. Po prostu go zostawię. O, jest ta skrzynka, co mówiłeś, że same czerwone skiny.
Mhm.
Zrobimy ją na bitwę na 3 osoby.
I po ile ona jest, taka skrzynka?
34 zł i 40 groszy. I trafiamy najlepszego skina. Właśnie za 38 zł. S? 75 zł. Ale sypie, ale sypie, ja pierdyle. Charter Box trafił nam.
No kiedyś to było tak, jak miałeś czerwonego skina, bo to jeszcze było widać kiedyś, że jak masz w grze, to było widać, że to jest czerwony, no to już było coś, nie?
Dobra, to też zostawię. No, no, no. To już widać, że nie byłeś...
Teraz dopiero przy podnoszeniu widać, jaki kolor ma skin.
No, no. Wtedy wiedziałeś, że gościu nie jest z pierwszej łapanki, nie?
No, no.
Dobra, to panowie długo czekają, to im pomożemy. Kapsuły z naklejkami. Nagrywałem ostatnio odcinek dla was właśnie z testu naklejek. Otworzyłem wszystkie kapsuły za 200 zł, za 100 zł, za 40, za 10 i za 4. I tak jak po kolei mówię, tak otwierałem i tak jak otwierałem, tak żadna mi nie dała nawet pół ceny skrzynki, kurwa. Więc odcinek nagrałem dla was taki, ale był kompletnie lipny. 75 zł trafił. Oj kurwa, szkoda. Szkoda, bo się zapowiadało dobrze. Zapowiadało się bardzo fajnie tamta bitewka. Więc...
Skoda Simply Klawa, nie?
Co mówisz?
Skoda Simple Klawa. Czy jak to tam jest w tej reklamie?
No nie wiem, o co chodzi, ale no. Nie wiem, o co come on. Okej. W ogóle zaczynałem z jakim budżetem?
Ajajaj, blisko było.
Nie pamiętam. Chyba 100 coś złotych, nie?
Nie, ja nie wiem, nie wiem.
Ja też nie pamiętam. Mam już 280 zł.
Nie wiem, bo ty zaczynałeś z 2 dni temu. Czy trzy? Czy to mówisz o już jakimś którymś kolejnym zaczęciu?
Teraz, tutaj, dziś ten odcinek.
A, tak, to mówiłeś coś, no, że od, kurczę, mniej. 5 dych chyba.
Nie no, teraz... Nie, nie wiem, nieważne. Nie wiem.
Dzisiejszy dzień, jak mówiłeś, że wpłaciłeś tam 2 dychy jakieś.
Okej, ale nie, mówię teraz ten odcinek, ten konkretny odcinek.
Czy tam 5.
Okej, chyba wygrywamy. Ta, wygrywamy i bardzo ładnie wygrywamy. Stówkę wygrywamy z 40 zł. Elegancja Francja. No dobra, już miałem nie mówić, bo przecież w elegancji we Francji.
Elegancja polska, nie?
Ta. Dokładnie.
Polish Power.
Polish. O tak.
Mariusz Pudzianowski, Adam Małysz, takie tam.
No, mamy aktualnie 320 zł i w ekwipunku mamy jeszcze 66. Więc bardzo fajnie. O, Famas. Famasika możemy jakiegoś spróbować dropnąć. Zobaczymy, co tutaj nam przyniesie.
Masz jakąś swoją ulubioną skrzyneczkę, żebym otworzył?
Swipe'a, nie? Lubię sobie potwierać, bo jest tani.
O, przyjęło się.
A czasem coś fajnego takiego zadyszkę wyleci.
Uuu, ale ładny traf, ale szkoda, że przegrywamy. 7, gościu zrobił bitwę za 7,20 na 4 osoby i wygrał 64 zł. O Boże. Mówisz swipe.
Mhm.
To wezmę takie dwie skrzyneczki swipe. Ja wezmę I need dollar. Fajna skrzynka, one moment, fajna skrzynka.
A też fajne, to jest ta za 4 złote, nie?
Ta. I skrzynka, którą kurde pokochałem dzisiaj. Skrzynka się nazywa Opportunity. Opportunity. Za 7 zł 20 groszy. To pisałem ci, nie? Wczoraj chyba. Że trafiłem ze skrzynki za 7 zł
A tak, no.
USPK, nie?
Mhm. Ja ją kojarzę, tą skrzynkę, też chyba ją otwierałem kiedyś.
To trafiłem tego, business class. Na 0,2%.
I sprzedałeś go, tak? Bo teraz ten, co masz w grze, to inny jest.
Tak. Sprzedałem go, sprzedałem go. A raczej nie sprzedałem, a co wymieniłem.
No, no, no.
Gramy na 4 boty, a nie, gramy na 2 boty i na chłopka. No, zobaczycie, ta skrzynka za 7,20, jak raz odda, to kurwa odda konkretnie, 28 zł. Ładnie trafił. Ty, dobra skrzynka ten Famas. Ładnie sypie, zobaczcie, tutaj 28, tutaj 19 zł. Okej, I need dollar, ładnie. Teraz też, one moment też ładnie.
A ten one moment to jest taka procentówka? Czy ona się tak nazywa tylko?
To się nazywa, to jest kategoria one skin lose, czyli jeden skin poniżej ceny, a reszta, ta co padnie, to jest na plus.
Aha, aha.
Tak samo jak ta skrzynka właśnie, co teraz wam otwieram. No niestety słabo tutaj oddaję, jak na razie. Oj, słabo, słabo oddała. 100 zł gościu trafił. Zrobimy tak, zrobimy tak. Tak. Tak.
Bobby, tak, tak, tak. Stówka. Bitwa za stówkę. Aczkolwiek jedną bym dał mniej. One momenta bym skasował i zrobiłbym takie coś na dwie osoby. 90 zł. Bitwa. Duże ryzyko, ale mamy też duży plus, więc możemy podjąć takie duże ryzyko. Jakbyśmy, kurczę, nie mieli pieniążków, to byśmy nie mogli takiej bitewki zrobić, a że mamy, to zrobimy i może wygramy. I może wygramy. Myślałem, że to jakiś droższy jest, bo nie znałem skina po prostu. Ja zawsze jak nie znam jakiegoś skina, to myślę, że jest drogi, bo rzadko go widzę, a kosztował 56 groszy.
No, jest tak, no.
Jak widzicie, zobaczcie, no kurczę, pierwsza mu się trafiła, fajnie mu się trafiło. No i wszystkie te skrzynki to są to takie właśnie one skin lose. Trzeba, kurde, gościa gonić, on ma około 20 zł przewagi, teraz już ma troszeczkę mniej. Ale cały czas musimy go gonić. No dobra, 20 zł musimy go dogonić. Ale na tych skrzynkach tutaj, o jest. No dobra, gościu ma dużą przewagę. Ale na tych skrzynkach da się teraz ugrać jeszcze. No teraz już tylko dopełnia tego swojego zwycięstwa. To nawet nie ma siły, żeby to wygrać już. No. Ile wygrywa? 35 zł na plus. To nie jest tak dużo wcale, to co wygrał. To nie jest wcale tak dużo, to co on tutaj wygrał.
Najgorzej jak się, kurde, wygra bitwę i jeszcze nie oddaje, nie?
No to jest, no to już widać wtedy, że strona już mówi na dzisiaj ci wystarczy.
No.
Długi odcinek, już 14 minut trwa.
Dobrze, dobrze. Takie 20 minut, 20-minutowe najlepiej się ogląda.
No jak ja tak oglądałem sobie niektórych odcinki, co tam też tam wstawiają, że tak powiem, konkurencję swoją pooglądałem. O kurwa. <gasps> 300 zł, o ty chuj. 300 zł trafiłem. Skina.
A, trafiłeś, dobra.
No. 300 zł skina trafiłem.
Co to jest?
Ze skrzynki za 8 zł, kurwa.
Albo nie mów, albo nie mów, dobra, nie mów.
Jop, twoju raz.
No i fajnie.
Ja wczoraj właśnie sobie wieczorem oglądałem i mi przeszkadzało, bo był odcinek z otwierania skrzynek, nie? I jak się otwiera skrzynki, to jest ten taki dźwięk. Nie tego kręcenia, tylko chyba jak już coś wypadnie i za głośno trochę mi było.
Mówisz?
No.
No to nie wiem. Może w klasycznym otwieraniu skrzynek, jak tak bierzesz.
No, w klasycznym, no.
Aha, że tak o i tak o zrobię. I na przykład coś mi wypada. No jest ten taki dźwięk głośny trochę, no. Ej, dobra.
Takie jakieś piknięcie tam było, coś, nie wiem.
No jest, jest. Ej, dobra, ale się trafiło fajnie. Ciekawe. Ciekawe, powiem szczerze, że ciekawy skin się trafił. Mam, kurczę, mam, co mam? Minimal Wear Hyper Bestie. Też w podobnej cenie. Ale ten, kurczę, jest fajny też taki, no zobaczę, sobie go zostawię.